Do chmurek czekoladowych potrzebujemy sto gram czekolady deserowej, sto gram czekolady białej, siedemdziesiąt gram pokruszonych herbatników, czterdzieści gram rodzynek, czterdzieści gram drobno posiekanych orzechów oraz blachę wyłożoną papierem pergaminowym. Na parze rozpuszczamy białą czekoladę. Do rozpuszczonej czekolady wrzucamy herbatniki, rodzynki i orzechy. Dokładnie mieszamy. Z powstałej masy wykładamy ciasteczka na papier pergaminowy. Tacę z ciasteczkami zostawiamy w chłodnym miejscu do zastygnięcia. Po zastygnięciu ciasteczek roztapiamy deserową czekoladę. Ciasteczka moczymy w roztopionej czekoladzie i układamy na papierze pergaminowym. Obtoczone ciasteczka ponownie zostawiamy do zastygnięcia. Chmurki czekoladowe są gotowe.